Dzień dobry, dzień dobry, cześć i witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym moim podcaście. Kurczę, to jest chyba 70. podcast, o ile dobrze mi się kojarzy. Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy na temat silnych kobiet i silnych mężczyzn. Bardzo ciekawy temat, ponieważ ostatnio czas daje mi dużo do myślenia i chciałam porozmawiać na temat właśnie kobiet i mężczyzn i związków takich ludzi, albo braku związków takich ludzi. I dzisiaj o tym porozmawiamy. Ja nazywam się Anna Antoniak. Moje podcasty ukazują się w czwartki. Możecie ich słuchać na aplikacjach do słuchania podcastów, takich jak Spotify, Google Podcasts, Anchor. Możecie ich słuchać na Facebooku, na fanpage'u Ludzie Sukcesu, na YouTubie, na Ludzie Sukcesu i na blogu annaantoniak.pl. I zaczynamy. Silne kobiety, jeżeli mamy tutaj silne kobiety, albo które mówią, że są silne, albo silnych mężczyzn, albo takich, którzy mówią, że są silni. I to jest właśnie taki przekaz, ponieważ często mówimy, że jesteśmy silni, ja jestem silna kobieta, niezależna, wiesz, radzę sobie ze wszystkim, jestem super fajna i ogólnie wszystko jest git. Kiedy przychodzi problem, albo kiedy przychodzi noc, wieczór, jesteśmy same, albo jesteś sama i myślisz sobie, kurde, przytuliłabym się jednak do jakiegoś faceta, albo na przykład potrzebny mi jest facet do tego, albo chciałabym, żeby ktoś zdjął z moich barków część ciężaru, ile jeszcze mogę tak mieć, wytrzymać i tak dalej, i tak dalej. Mówię tutaj o niezależnych i silnych kobietach z tego względu, że ja ogólnie przez 5 lat byłam sama również. Nie szukałam nikogo na siłę. Aczkolwiek jestem silną kobietą, to mogę powiedzieć. Jestem też niezależna. Niemniej jednak wiem ze swojego doświadczenia, że ta siła, ta jednak męska siła jest nam potrzebna i to w moim przypadku nie było tak, że ja nie chcę nikogo po prostu i wiesz, że jestem taka super i sama sobie poradzę i przez całe życie będę sama, bo mi się tak chce. Nie, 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 nie. Ja po prostu silna musiałam być już od małego, ponieważ na moje życie tak, a nie inaczej się potoczyło i bardzo szybko musiałam dorosnąć. Jeżeli czytałeś moją pierwszą książkę Ludzie Sukcesu, dogoń swoje marzenia, na pewno gdzieś tutaj masz ją podlinkowaną, no to wiesz, co przeszłam w swoim życiu, jak dorastałam i jakie miałam okoliczności. Potem No musiałam po prostu szybko dorosnąć, tak? Także szybko stałam się silna, niezależna i musiałam sobie radzić w życiu. I zawsze dla mnie było ważne, żeby mężczyzna był silniejszy ode mnie, ale nie w takim sensie fizycznym tylko, no bo oczywiście, że będzie, ale również mentalnym, psychicznym, ponieważ no, jeżeli mężczyzna jest słabszy ode mnie psychicznie, czy tam mentalnie, no to dla mnie już to taki znak, że ja przejmuję nad nim kontrolę, a ja nie chcę przejmować nad mężczyzną kontroli. Po prostu chcę, żebyśmy byli partnerami, żebyśmy wspólnie podejmowali decyzje, wspólnie działali, ale czasami, kiedy ja sobie coś ubzduram, a na przykład mężczyzna wie, że jest to na przykład złe albo nie powinniśmy tego robić, żeby walnął pięścią w stół, tak metaforycznie powiem, i powiedział, że nie. I czasami na odwrót, tak? Jeżeli to on sobie coś ubzdura, ja mówię, słuchaj, ale to nie jest tak i powiedzieć to konkretnie, to jest, uważam, taki wspólny mianownik tego, żeby się dogadywać i żeby przejmować pewne rzeczy, czasami on, a czasami ja, tak? Czyli czasami mężczyzna, czasami kobieta. Moim zdaniem dobry związek to jest taki, kiedy po prostu umiemy się dogadać, a nie kiedy jedna strona dominuje nad drugą stroną i ta druga strona siedzi cicho i nic się nie odzywa i przytakuje tylko, choć w głębi serca no nie podoba jej się to, albo nie chce tego, albo nie czuje tego, ale niestety nie mówi o tym. I tak samo często z mężczyznami wydają się, że są silni, czyli na przykład, nie wiem, robi wielkie biznesy mężczyzna, nie wiem, ma firmę, działa prężnie w ogóle, czyli w jednym aspekcie, w jednym sektorze tak naprawdę jest dobry, czyli a nawet wybitny. Niestety bardzo często jest tak, że u takich mężczyzn, którzy wspaniale sobie radzą, na przykład zawodowo, często taką piętą achillesową jest rodzina albo partnerka, tak? I mężczyźni tacy są często zagubieni pod tym względem, bo nie umieją sobie znaleźć takiej partnerki, która by odpowiadała im albo która byłaby dobra dla nich. I oni są silni w jednej kwestii, ale słabi w drugiej. I to takie błędne koło się robi z tego, ponieważ na swojej drodze spotykają często takie same partnerki, zastanawiają się, dlaczego tak. I potem mówią, że po prostu kobiety są takie, a nie inne. I tak samo kobieta silna, na przykład niezależna, spotyka kogoś i mówi, że ona cały czas spotyka takich mężczyzn, nie wiedząc też o tym, że bardzo często to dzieciństwo i to, jakiego miałaś tatę, mamę, nie wiem, wujka, ktoś, kto bardzo był blisko związany z swoją rodziną, nieświadomie po prostu szukamy takich samych partnerów albo bardzo podobnych, jak mieliśmy w rodzinie. I to się sprawdza w 90%, także trzeba zwrócić na to uwagę. O tym też szerzej będę mówiła w kolejnej mojej książce, <laughs> która już właśnie się pisze. Po części to bardzo nakreślam w książce Czas działania i koniec odkładania. Tam dochodzimy do pewnych prawd, które były związane z Twoim dzieciństwem i dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej, dlaczego nie mamy poczucia własnej wartości, wiary w siebie i tak dalej. Z uwagi na to, że nawet ci mężczyźni, którzy wydają się silni, to bardzo często też nie wierzą w siebie, bo oni w dziedzinie na przykład finansów, ekonomicznych, zawodowych sprawach są silni i to jest to, ale kiedy spotykają życie prywatne i stykają się z tym, to są bardzo niepewni i bardzo słabi. I to też trzeba tutaj wziąć pod uwagę. I często patrzymy na kogoś, nie wiem, na Facebooku, na Instagramie, o ten to fajnie i w ogóle, a ten mężczyzna na przykład tak naprawdę w głębi duszy jest nieszczęśliwy, ponieważ jest sam, albo nie może sobie znaleźć partnerki, albo jest nie w zgodzie sam ze sobą, udaje pewne rzeczy i tak dalej. I tak samo kobieta, niby niezależna, niby silna i tak dalej, ale marzy o tym, żeby poznać kogoś i mieć partnera, chociaż cały czas kreuje się na niezależną i silną. Może nie kreuje, po prostu taka jest, aczkolwiek każda kobieta też jest taka krucha i delikatna i tak samo mężczyzna. I trzeba to powiedzieć, że tak samo jak kobiety są delikatne i kruche, chociaż niektóre są naprawdę chamskie, mega takie aż bardzo ostre takie i oschłe. Tak samo mężczyźni są bardzo delikatni i wrażliwi, tylko nie pokazują tego, a w głębi duszy mają bardzo dużo uczuć, których często nie chcą pokazywać i to niestety tak jest, albo stety tak jest i trzeba wziąć to pod uwagę. Dlatego, że jeżeli jesteś takim mężczyzną albo taką kobietą, to ja rozumiem Ciebie i szanuję bardzo, bo sama taka jestem i przez ten czas, kiedy ja byłam sama, to też sama sobie mówiłam, że jestem silna, no bo innego wyjścia nie miałam, tak? Tym bardziej, że ja nie mam rodziców i kiedy coś się działo, to nie miałam zapukać do kogoś i powiedzieć, słuchajcie, pomóżcie mi, tylko musiałam sobie zakasać rękawy i po prostu działać. I dlatego to mnie stworzyło po prostu silną. I chcę Ci powiedzieć, że siłą czasami też jest nasza słabość, czyli właśnie to, że umiesz pokazać i odkryć w sobie te dobre cechy. I czasami jest tak, że wiesz, my idziemy na randkę, spotykamy się z kimś i pokazujemy, jacy to my nie jesteśmy, ale w dzisiejszym świecie myślę, że pokazanie słabości jest siłą, czyli pokazanie tego, jaki jesteś naprawdę, że masz uczucia, albo że ty, kobieto, po prostu masz słabość, że potrzebujesz męskiego ramienia. To jest prawdziwa siła też w nas, a nie kozaczenie, że to ja to taki, wiesz, ja to jestem taki kozak, wiesz, w ogóle co to nie ja, nie? Albo ona pokazuje, wiesz, ja to jestem taka Bura, wielka lalunia i tak dalej. Świat kreuje nam właśnie, żebyśmy byli tacy nie sobą. Po prostu, żebyśmy pokazywali się z jak najlepszej strony, kiedy i tak za jakiś czas wychodzi prawda, bo prawda zawsze wyjdzie. Dlatego czasami odkrycie siebie wcześniej już pozwoli pokazać drugiej osobie, czy tak naprawdę ta osoba jest dla nas, czy nie i czy ma wartości. Ale ogólnie, żeby poznać kogoś wartościowego, takim, jakim ty jesteś wartościowym człowiekiem i na przykład wciąż trafiasz na nie takie kobiety, albo ty wciąż trafiasz nie na takich mężczyzn, to zawsze gdzieś jest przyczyna i ta przyczyna tkwi w nas i trzeba ją znaleźć i przemienić i zatrzymać po prostu, żeby móc stworzyć nowe, inne rzeczy. Bo tak samo jak jest pięknie napisane, że do starego wina nie można wlać nowego wina, tak? Ponieważ nie, przepraszam, to jest źle powiedziane. Do starych bukłaków nie można wlać nowego wina. Dlatego, że no, trzeba to oczyścić, czyli tak naprawdę jak chcesz coś stworzyć nowego, to stwórz tego nowego człowieka, czyli stwórz nową siebie, stwórz nowego mężczyznę, takiego, jakim się widzisz naprawdę i otwórz się tym, co masz prawdę w sobie, w środku i tym samym przyciągniesz inną kobietę i tym samym przyciągniesz innego mężczyznę. Przede wszystkim warto być szczerym ze sobą i warto być szczerym z tą drugą stroną. I zastanawia mnie też taki fakt, że wiecie, często kobiety, które są niezależne i to mówią, no nie, nikogo nie potrzebuję właśnie, bo jest mi dobrze. A często jest tak, że właśnie płaczą po nocach i ciągle mówią, że są same i marzą o tym, żeby mieć kogoś, tak? I tak jest w 90% przypadkach. Także nawet jak ktoś mi pisze na Facebooku, że jest im dobrze i może dlatego są same, że jest im dobrze, to ja Wam w to nie wierzę, ponieważ ja sama jestem silna i niezależna i ja wiem, że lepiej mieć jest kogoś obok siebie niż nie mieć nikogo i po prostu iść przez życie samemu ze swoim ciężarem. Jest nawet piękny cytat w Biblii, że łatwiej im dwóm niż jednemu, gdyż kiedy jeden upadnie, drugi go podniesie. Jest taki piękny cytat, nie mam go akurat teraz przy sobie, ale jest to chyba w Księdze Przysłów albo w Księdze Mądrości. Właśnie, że kiedy jeden upadnie, to drugi go podniesie. Nawet jeżeli spać jest taki, właśnie dalej to jest jakoś, że kiedy dwóch śpi, to jeden drugiego grzeje. Także to jest w ogóle, zobaczcie, przepiękne, tak? I to nawet Biblia o tym mówi, że zostaliśmy stworzeni po to, żeby żyć razem.
Jest tam teraz tak głoszone, wiesz, bądź kobietą niezależną, kobieta niezależna i w ogóle. Tylko zastanawiające jest to, że często o tym wszystkim mówią kobiety, które mają mężczyzn. Nie wiem, czy to wy zauważyliście taką może rzecz, czy nie. Wiesz, no co innego jest fakt, że warto zabezpieczyć siebie w jakiś sposób, tak? I warto mieć wpływ na pewne rzeczy, ale też warto nie wchodzić po prostu w związek albo nie pchać się w związek małżeński, czy partnerski, czy w dzieci, jeżeli widzisz, że ten facet po prostu jest niedołęgą życiową. No to jeżeli widzisz, że tak jest i pchasz się w to dalej, no to potem nie dziw się, że musisz od niego odejść, bo nie dość, że utrzymujesz swoje dziecko, to jeszcze utrzymujesz nieroba na przykład. No to jeżeli nie widziałaś tego wcześniej, no to to jest twoja wina tak naprawdę, tak? No bo ty taką decyzję podjęłaś. Więc warto najpierw przemyśleć, czy chcemy żyć z takim człowiekiem. I ja też często właśnie jak byłam sama, to pytałam, kiedy będę miała w końcu kogoś, a dlaczego nie jestem sama, przecież no, jesteś taką fajną kobietą i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, że no czekam na coś wyjątkowego, po prostu czekam na coś wyjątkowego i śmiali się, że czegoś takiego nie ma, że takie coś nie istnieje. A ja po prostu wierzyłam. I powiem Ci, że mieć kogoś wspaniałego przy swoim boku to jest naprawdę szczęście w dzisiejszym świecie. Warto być samą albo samemu, niż wiązać się z byle kim i mieć potem frustrację, znowu, wiesz, mieć jakąś opinię o kobietach albo o mężczyznach i tylko bałagan w głowie. Po prostu w tej samotności, kiedy jesteśmy sami, popracować nad sobą, czyli wydobyć z siebie te dobre rzeczy, zmienić się, stać się wartościowszym i czy bardziej wartościowym człowiekiem i lepszym, tak, napełnionym miłością. I wtedy, kiedy ty taki się stajesz, to automatycznie spotykasz po prostu innego człowieka, czyli inną kobietę, innego mężczyznę, ponieważ sam emanujesz tym. A kiedy emanujesz, wiesz, goryczą, nieszczęściem i powtarzaniem sobie, że faceci są tacy do dupy, a dziewczyny to tylko lecą na kasę, no to tym samym przyciągasz takie osoby, tak? I słuchajcie, i to jest taka prawda, jak prawdą jest to, że rzucisz, nie wiem, długopis i on spadnie na podłogę. No po prostu. Ty to, co masz w sobie, tym emanujesz i przyciągasz nieświadomie takich ludzi. I dlatego wystarczy dzisiaj tego. Starczy po prostu, jeżeli chcesz coś zmienić, to zacznij. Skorzystaj, jeżeli chcesz, z kursu i książki Koniec odkładania, czas działania. Tam jest też w tym kursie akurat mowa o partnerstwie, czyli o tym, żebyś wiedział już na początku, albo wiedziała, jeżeli jesteś sama, czego oczekujesz od swojego partnera, kim chcesz, żeby był twój partner, jakie ma mieć cechy, jak sprawdzić, czy to jest w ogóle ktoś dla ciebie, czy w ogóle kiedykolwiek jak się spotykasz z kobietą albo z mężczyzną, to zadajesz mu pytania, które są dla ciebie istotne i ważne, czy po prostu patrzysz, że o, fajny jest, ma dobry samochód, dobra, to mogę się z nim spotkać. Czy dla ciebie jest coś więcej ważne niż tylko to, ile ma na koncie, albo czy ona ma fajne cycki? No bo to jest pytanie do ciebie. Jeżeli masz w sobie sam wartości, to będziesz szukał wartościowej kobiety. Nie to, że musi Ci się podobać, nawet wiadomo, że musi Ci się podobać, bo nie wiem, ze szkarła, z jakąś szkaradą, no nie będzie Ci dobrze, no bo nie będzie Cię podniecała i nie będzie Ci się podobała. Chociaż uważam, że nie ma kobiet brzydkich, po prostu są kobiety zaniedbane i to jest fakt, bo każda kobieta jest piękna, tak samo jak mężczyzna. Są mężczyźni przystojni i są niezadbani. Więc jeżeli ona będzie miała, oprócz tego, że będzie ładna, to będzie miała wartości, no to będziesz wiedział, ale trzeba zadać odpowiednie pytania takiej kobiecie albo takiemu mężczyźnie, żebyście wiedzieli, czy wiesz, między wami jest taki rezonans i przyciągacie się do siebie i jest coś fantastycznego w tym. A nie po prostu bierzesz byle kogo, żeby tylko nie być sama albo nie być samą, a potem cierpisz i mówisz, nie, ja to będę niezależna, bo wszyscy to są łajdaki. Albo ja to będę sam, jestem silny i będę teraz je, wiesz, bzykał i w ogóle, bo one są tylko takie i lecą tak. No i jeżeli byś miał takie przekonanie, no to znowu spotkasz taką kobietę. I jeżeli chcesz wyjść z tego błędnego koła, to po prostu to zrób. Tak? I zacznij od siebie. I pamiętajmy, że siła wywodzi się właśnie z tej słabości, tak? I to, że w środku w tobie drzemie taka chęć takiej prawdziwej miłości i przyjaźni, to jest naprawdę dużo. Tylko teraz zrób krok, żeby to zmienić i żeby zmienić siebie tak naprawdę. I wtedy przyciągniesz taką osobę, która będzie dla ciebie, bo ja zawsze mówię, że każdy garnek ma swoją przykrywkę. I ty też znajdź swoją przykrywkę, żebyście tworzyli jedność, całość i żeby to było coś fantastycznego. Polecam Ci też przesłuchać film Dobry Związek, Zły Związek. Nagrywałam go, jak byłam sama właśnie i do jakich konkluzji doszłam, do jakich wniosków. Bardzo jest to istotne. Oraz podcast Dlaczego miłość boli, ponieważ no, chciałabym, żebyś go przesłuchał <laughs> albo przesłuchała, bo myślę, że też da Ci dużo do myślenia. Chodzi o to, żeby zmienić taki obraz tego, co nam przekazują, żeby być niezależnym, żeby być, wiesz, wow, i że miłość to można sobie zmieniać jak rękawiczki. Nie, nie, bo zobaczcie, w dzisiejszym świecie sztuką jest mieć kogoś i przetrwać z nim każdą burzę i poczekać na słońce. Kiedy przychodzi burza, jesteś z nią, z nim i potem z wami świeci słońce. I to jest siła w dobrym związku, kiedy możecie przejść razem przez niejedną mroźną zimę i niejedną burzę i jesteście razem dalej, możecie się zestarzyć ze sobą i zmarszczyć, tak? I to jest niesamowite. I to jest moje zdanie, oczywiście możesz się z tym nie zgadzać, ale jeżeli uważasz, że to jest wartościowe, Zostaw serduszko, łapkę, podziel się z tym z kimś, być może to będzie dla kogoś pomocne. Jeżeli macie jakieś pytania i chcielibyście, żeby poruszyć jakiś temat, to ja serdecznie zapraszam, żebyście napisali w komentarzu. Życzę Wam takiej siły i tego, żebyście mieli siłę też w tej swojej słabości, bo do dzisiaj uważam, że to jest piękne, żeby po prostu być sobą i być prawdziwym i w ogóle, żeby prawda miała znaczenie. I polecam Wam jeszcze film Mężczyzna w pełni. Jest też tutaj na YouTubie, gdzieś go podlinkuję, ponieważ mężczyzna i kobieta, kiedy odnajdą się razem, to oni mogą naprawdę wiele. A Bóg stworzył Ciebie po to, żebyś był razem z kobietą, bo ona jest Twoją pełnią i Ciebie stworzyła, żebyś była z mężczyzną i była pełnią. A nie tak, jak nam teraz mawiają, kobieta niezależna i mężczyzna silny, niezależny. Wow! I wszyscy sobie żyją i jest fajnie, cudownie, a tak naprawdę każdy jest smutny i marzy o tym, żeby się do kogoś przytulić, bo każdy z nas potrzebuje miłości i nie ma takiego bata. I nie uwierzę w to, że jeżeli mówisz, że jest super i nie potrzebujesz miłości, to Ci w to nie uwierzę. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Hej!